Europejscy przywódcy wyrazili poparcie dla działań prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, mających na celu zakończenie wojny w Ukrainie. W oświadczeniu podkreślili, że kolejnym krokiem powinny być rozmowy z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim. Liderzy, w tym Emmanuel Macron, Giorgia Meloni, Friedrich Merz, Keir Starmer, Donald Tusk, Antonio Costa i Ursula von der Leyen, zadeklarowali gotowość do współpracy przy organizacji trójstronnego szczytu USA-Rosja-Ukraina. Podkreślili, że decyzje dotyczące terytorium Ukrainy należą do niej samej, a granice międzynarodowe nie mogą być zmieniane siłą. Europa zobowiązała się do dalszego wsparcia Ukrainy, w tym poprzez sankcje na Rosję, oraz do zapewnienia, że Rosja nie będzie miała prawa weta wobec aspiracji Ukrainy do Unii Europejskiej i NATO. Przywódcy wyrazili determinację w utrzymaniu presji na Rosję, aby osiągnąć sprawiedliwy i trwały pokój.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.